ósmego października, Marta Haruk, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. Będziemy walczyć o środowisko, zapowiada Szymon Heretyk. Środowisko to kolejny punkt kampanii wyborczej S L D. Sojusz chce utworzenia w Wałbrzychu tak zwanej komunalnej biogazowni.
S L D w walce o środowisko zapowiada opracowanie programu przywracania środowiska terenów zdegradowanych.
Uważamy, że w naszym mieście potrzebny jest z prawdziwego zdarzenia program i plan, który powinien zostać wdrożony całościowo dla całego obszaru miasta Wałbrzycha. Należy zrobić rozeznanie tych terenów, które dzisiaj wymagają rewitalizacji, które dzisiaj wymagają szczególnej ochrony i które dzisiaj narażone są bądź już są degradowane i w sposób niekorzystny dla, dla środowiska.
Sojusz chce utworzenia w Wałbrzychu tak zwanej komunalnej biogazowni.
Jeżeli przyjrzymy się, ile tak naprawdę generowanych jest i powstają, i ile powstaje ilościowo odpadów tak zwanych bio w naszym mieście, no to okazuje się, że są to bardzo ogromne masy tych odpadów i okazuje się, że jest z nimi duży problem, ponieważ ustawa wymusza na gospodarzu, na właścicieli, na właścicielu tych odpadów, czyli tutaj akurat prezydencie miasta i gminie Wałbrzych, zagospodarowanie tych odpadów, a także ich segregację. My uważamy, że dobrym rozwiązaniem dla mieszkańców i dla całego środowiska naturalnego jest powstanie biogazowni.
S L D nie podaje żadnych konkretnych lokalizacji biogazowni. Jej powstanie miałyby poprzedzić konsultacje społeczne. Biogazownia miałaby nie tylko utylizować bioodpady, ale miałaby produkować także ciepło dostarczane do mieszkań. Heretyk deklaruje, że powstanie biogazowni wygenerowałoby kilkadziesiąt miejsc pracy. Skąd pieniądze? Z Unii Europejskiej. Konkrety jednak nie padły. Do list pobożnych życzeń S L D dorzuca poprawę czystości wody w Pełcznicy.
Nie będzie to przedsięwzięcie łatwe, ponieważ wiele spraw jest tutaj do uregulowania, ale gwarantujemy, że ta woda będzie wodą czystą i, i będzie spełniała naj, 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 najwyższe standardy, jeżeli chodzi o ochronę środowiska.
Pomysł pokrywa się z planami ubiegającego się o reelekcję prezydenta Wałbrzycha Romana Szełemeja, który kilka tygodni temu mówił już o oczyszczaniu rzek i zarybieniu ich do dwa tysiące dwudziestego roku. Zdaniem S L D problemem Wałbrzycha są też nielegalne, dzikie wysypiska śmieci. Sojusz wraca także do sprawy Mobruku, jednak konkretne sposoby rozwiązania problemu nie padają.
Około tysiąc pięćset do dwóch tysięcy złotych dopłaciło zadłużone na osiem milionów złotych uzdrowisko Szczawno-Jedlina do festiwalu Krystyny Jandy. Prezes Paweł Skrzywanek twierdzi, że festiwal Krystyny Jandy w Szczawnie-Zdroju to świetna promocja dla uzdrowiska i mówi, że będą kolejne festiwale.
Jeszcze kilka tygodni temu prezes uzdrowiska Paweł Skrzywanek zapowiadał, że do imprezy nie dołoży ani złotówki. Impreza sfinansuje się dzięki sponsorom i wpływom z biletów. Dziś jednak mówi już całkiem inaczej. Wartość promocyjna, jaką uzyskaliśmy, byłaby nie do osiągnięcia za tysiąc pięćset złotych. Promowani jesteśmy na stronie Krystyny Jandy i na jej Facebooku, mówi prezes Paweł Skrzywanek. Na Facebooku Krystyny Jandy pojawia się tylko jeden wpis wśród zapowiedzi spektakli. Tyle się dzieje, że muszę notować kolejne wydarzenie drukowanymi literami, żeby być tam, gdzie trzeba, o tej godzinie, o której trzeba i robić co trzeba. A dziś, czyli osiemnastego, jestem w Szczawnie na moim, w cudzysłowie, festiwalu, który zaczynam wieczorem, spektaklem Shirley Valentine. Ale jadę każdego dnia rano do Łodzi. Na oficjalnej stronie Krystyny Jandy nie udało nam się znaleźć informacji o festiwalu. Wpisując w wyszukiwarkę Google Festiwal Krystyny Jandy Szczawno, możemy znaleźć Festiwal Jandy, ale w Lądku Zdroju. Wizytę Jandy w Sokołowsku na festiwalu Hommage a Kieślowski, a u uzdrowisku w Szczawnie nic. Jak twierdzi prezes Skrzywanek, festiwal Krystyny Jandy w Szczawnie Zdroju to świetna promocja dla uzdrowiska w całym kraju. Jednak oprócz kilku zapowiedzi festiwalu, jakie pojawiły się na kilka dni przed imprezą w lokalnych mediach, nie znaleźliśmy wielu informacji. Mecenas sztuki czy uzdrowisko? Pytamy prezesa Pawła Skrzywanka, czy będą kolejne festiwale. Będą kolejne festiwale, zapowiada prezes Skrzywanek. Uważam, że kultura odgrywa wielką rolę w uzdrowisku. Na pytanie, ile dołożył do festiwalu współorganizator imprezy, Szczawieński Teatr Zdrojowy, Skrzywanek odpowiada, że wniósł logistykę i udostępnił salę. Pod koniec lipca na specjalnie zwołanej konferencji prasowej prezes Skrzywanek kreślił plany. Przede wszystkim ograniczenie straty i szukanie oszczędności oraz remonty w uzdrowisku. Przypomnijmy, że rok po przejęciu przez samorząd województwa uzdrowisko ma około osiem milionów złotych długu, a rok dwa tysiące trzynasty spółka zamknęła stratą cztery miliony złotych.
Zapraszam Państwa na weekend do Teatru Dramatycznego w Wałbrzychu. Rozpoczynamy ten weekend już jutro, w czwartek. Yy, gramy w jeden spektakl, ale za to są to pokazy popremierowe. Nie czekajcie w reżyserii Roberta Zawadzkiego. Yy, spektakl o emigracji w kontrze do emigrantów Sławomira Mrożka. Yy, spektakl napisany został na podstawie dramatu rumuńskiej dramatopisarki Gianny Carbonariu. Na warunki polskie zaadaptował go Szymon Bogacz. Rzecz jest o trójce młodych Polaków, którzy mieszkają w Dublinie. Każdy z nich ma swój powód do emigracji, ale wspólne jest marzenie o tym, aby Irlandia stała się ich ziemią obiecaną. Czy to się uda? Dowiecie się Państwo przychodząc i obserwując ich tragikomiczne zmagania z życiem na y, obczyźnie. Będąc w teatrze, zapraszam do obejrzenia Nie czekajcie trzykrotnie w czwartek, piątek o godzinie dziewiętnastej, a w sobotę o godzinie osiemnastej na scenie kameralnej. Nowy spektakl. Przychodźcie, nie czekajcie.
Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Teatru Lalki i Aktora w Wałbrzychu na niecodzienne wydarzenie. Od szesnastego do osiemnastego października będą Państwo mogli zobaczyć u nas na scenie zainscenizowane czytania współczesnej dramaturgii. Stowarzyszenie Teatr wspólnie z Teatrem Lalki i Aktora w Wałbrzychu przy dofinansowaniu Gminy Wałbrzych zaproponują Państwu spotkanie z młodymi reżyserami, z tekstami bardzo premierowymi, współczesnymi. Wiek widzów od, od, od dzieci do młodzieży. Tak zapraszamy, będą Państwo mogli zobaczyć coś, co może kiedyś u nas na scenie się pojawi. Zapraszamy do Wałbrzycha.
Dolina Bogów to najnowszy film Lecha Majewskiego, który kręcony będzie między innymi w Wałbrzychu. Zdjęcia ruszają już trzynastego października w Zamku Książ. Film będzie kręcony też w Starej Kopalni. Jeszcze jest szansa, żeby w nim zagrać.
Zapraszamy na ostatni casting do nowego filmu Lecha Majewskiego Dolina Bogów. Będę na Państwa czekała w Woku przy ulicy Andersa sto osiemdziesiąt pięć dziewiątego października od czternastej do osiemnastej. Szukamy statystów, kobiet i mężczyzn od czterdziestego roku życia w górę oraz młodych chłopaków od osiemnastego roku życia do dwudziestego piątego.
Drodzy użytkownicy portalu Wałbrzych dwadzieścia cztery i telewizji Wałbrzych, w imieniu zespołu Kobranocka zapraszamy gorąco na nasz koncert,
Który odbędzie się siedemnastego października w klubie Apropo w Wałbrzychu. Wieczorkiem wystąpi zespół Kobranocka i zespół Proletariat.
Pamiętajcie, siedemnastego października w klubie Apropo w Wałbrzychu Kobranocka i Proletariat.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt.